No dobrze, twierdzisz, że po trzęsieniu ziemi straciłeś przytomność.
Tak jest.
Daruj sobie te etykiety, nic ci nie pomoże.
Bo i tak będziecie mnie torturować.
Już tak nie pracujemy. Teraz po prostu postawimy cię w najciemniejszym kącie.
Super.
Jak długo byłeś nieprzytomny?
Kiedy się ocknąłem, słońce już zaszło. Było...
Leżałeś tam przez sześć godzin? Osiem? To bardzo ważne.
To pociąg? Chwila, wysłuch...
Może się dla odmiany skupisz na pytaniach, dobrze?
No, kiedy się wygrzebałem, nie wiem, byłem półprzytomny. Było ciemno.
Wygrzebałeś się? Byłeś przysypany?
Coś zobaczyłem.
Mówiłeś, że było ciemno i że byłeś oszołomiony.
Chcecie mnie wytrącić z równowagi?
My tu jesteśmy tylko pasażerami, sierżancie. Ty prowadzisz na razie.
Ta, jasne.
Więc było ciemno, a ty byłeś oszołomiony. Po trzęsieniu coś zobaczyłeś. Co to było?
Z drugiej strony...
No dobrze, twierdzisz, że po trzęsieniu ziemi straciłeś przytomność.
Tak jest.
Daruj sobie te etykiety, nic ci nie pomoże.
Bo i tak będziecie mnie torturować.
Już tak nie pracujemy. Teraz po prostu postawimy cię w najciemniejszym kącie.
Super.
Jak
Z drugiej strony mam lepszy pomysł. Dam ci wybór.
Wybór? Wybór czego?
No chyba wiesz. To jak mam? Życie czy śmierć? Chcesz żyć czy umrzeć, he? Hmm. Jem ci!
Do wszystkich. Trzęsienie ziemi w Iranie wpływa na zdolność operacyjną w całym regionie. Według szacunków miało siłę osiem jeden w skali Richtera. Dalsze informacje przekazywane będą za pośrednictwem tej sieci.
Wychodźcie! Ukrywanie się będzie traktowane jako akt agresji. B L R pragnie zaoferować pomoc wszystkim amerykańskim żołnierzom. B L R pragnie zaoferować pomoc wszystkim amerykańskim żołnierzom.
Do wszystkich, tu dowódca Szajbusów. Przegrupować się w punkcie ewakuacyjnym Lima. Wycofujemy się, odbiór.
Wychodźcie! Ukrywanie się będzie traktowane jako akt agresji. Wychodźcie! Ukrywanie się będzie traktowane jako akt agresji. B L R pragnie zaoferować pomoc wszystkim amerykańskim żołnierzom. Wychodźcie! Ukrywanie się będzie traktowane jako akt agresji.
دیدی کجا رفتن؟ نمی‌تونن زیاد دور رفته باشن.
میرم بالا، من میرم پایین، من میرم پایین.
چه انفجاری! بابا آمریکایی هم اینجا بودن. اونا هم مثل ما زد می‌کشن.
Chowając się, okrywacie się hańbą!
اونجا تیر بزنید.
Ani kroku, skurwiele! <laughs> A niech mnie! Blackburn! Ale się cieszę, że cię widzę. Za jakieś pół godziny każdy tutaj będzie mógł liczyć tylko na siebie. Dalej, spierdalamy stąd. Szajbus, tu Szajbus jeden trzy. Chyba dochodzę już do punktu zbornego. Miasto wygląda z deka inaczej bez budynków.
Co musisz? Spreje odlatują za pięć minut.
Zajmę się drzwiami, chodź! Sieć wojskowa informowała, że w mieście są zamieszki, a w Iranie miał miejsce zamach stanu. A wszystko to dzięki uprzejmości P L R. Tak.
Black, łap się za tę broń! Rozpoczynamy ewakuację. Odlatujemy stąd dalej.
R P G na mojej dwunastej!
Zbyt gorąco, przemieszczam się.
Dobra, jazda, jazda, jazda! No nie!